Tylko sobie się ewoluujemy Roselię. Roselia, Roselia. Roselia Shiny. I, i zobaczmy, jak, jakie ma jeszcze I D przed tym. Dobra, dwa. Appearance, y, dwa, dobra. Ewoluujemy, dajemy do Roselii, zbierałem y, cukierki. Wczoraj, wczoraj złapałem y, Roselię. Parę shiny Pokémon chyba złapałem ostatnio. Więc okidoki, patrzymy i shiny Roselia. Roselia. Nowy Pokémon. To ten pierwszy. Widzicie, appearance i tyle samo, bo nie mieć C P N, e, D. Czekajcie, patrzę w Pokédex. Czy ona ma trzy? Trzy czy dwie tylko? No, no, no. Wiedziałem, że tu dwadzieścia pięć zbieramy. Więc czekajcie chwilę. Dobra, i teraz otwieramy Big Boxa, czy drogiem. Pewnie jakiś gadżet do pen może na pewno. Uwaga. Dobra, hop. Dobra, nic, papa, tylko ewoluowałem. Może jeszcze ten tego Big Boxa, więc czekajcie chwilę. Mamy R K, Battle. Jest. Jeżeli będzie ten znowu Excadrill, Excadrill, Porygon, najwięcej C P N-ów wezmę. Wezmę Gyaradosa. Czekajcie chwilę, widzowie. Okidoki, teraz pokonamy mój składzik na, na tą erkę akurat. Lider Arlo, mam go ewolucję tą, tego początkowego. Jak mi się ścina, oh my god. Yeah. Dzisiaj święto babci, więc wszystko, wszystko, wszystkie życzenia spełnicie. Każdą prośbę, nie? Bo mójcie babki. Jak, jak chcecie, no. Dobra, ale ścina mi się telefon teraz. Miałem włączonego. Hop, teraz got ready. Teraz szybko powinno wjechać. Hop. I znowu będzie hop, trop, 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 trop. Dobra, zginąłem, zginąłem, ten Pokémon zginie. Niech to bym jeszcze sobie nabił. No to wezmę Gyaradosa, bo Gyaradosa fajnie się dla mnie gra. Nie dla was, to też ja też sobie tak robię. Bum, bum. Wiedziałam, że Charizard Shadow, Charizard, ja bym wolał Charizard Shadow dostać. Dobra, dobra. Czy wiedziałam, że mi tak mocno obrazi, ale nie wiedziałam, że tak.
Niech to zjechał mi. Kurczę, teraz mi tu musi zostać. Na ogniowym. Dobra, na ogniowym damy radę, nie? Dobra, widzicie, dużo zjechało, ale już Charizarda damy radę. Jakbym miał Shadow, to bym sobie zagrał. Chłopo. Charizard Shadow, to bym się ucieszył. O, Scizoryt, fajnie, bo dużo obrażeń na, na tym, tym, ogniowym. Na hita mu prawie zjadę, jeżeli mi się nie stnie telefon. Dobra, powinno być Nike. Widzicie, od razu nawet Nike, wszystko pomagałem minutu. Dobra, zaraz ja będę wyklumatrować później. Okidoki, dwunasta trzynaście już jest. Dobra, tysiąc końców. Hyperpotionów osiem. Czekajcie chwilę. Dobra, Sumary nie łapię go, mogę. Albo żadą złapię. Jakby Charizard, to by się ucieszył. Ale go nie łapię. Co, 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 łapiemy go? Złapię sobie go, bo mam za sto drugą ewolucję będę mógł. Ojena, ale mi się ścina telefon. No to papa, z tej strony Koks i ty na razie.